Ukochany, niebo zna tęsknoty Twego serca i widzi ślady, jakie czas pozostawił na Twej duszy. Wiem, że tęsknisz za miłością, która jest prawdziwa, która wypełnia puste przestrzenie i przynosi pokój Twojemu duchowi. Wiem też, że zostałeś zraniony, że czasami wątpiłeś w miłość i obietnicę, która jest dla Ciebie przygotowana. Ale dzisiaj, jako niebiański posłaniec, przychodzę Ci przypomnieć, że czas Twojego oczekiwania nie jest czasem straconym, ale czasem przygotowań. Czeka Cię coś wspaniałego, a niebiosa poruszają się tak, aby właściwe spotkanie nastąpiło w idealnym momencie. Prawdziwa miłość nie jest przyciągana przez desperację lub brak, ale przez pełnię Twojej istoty. Kiedy stajesz się całością, kiedy zdajesz sobie sprawę, że jesteś światłem i że Twoje szczęście nie zależy od innego serca, wtedy, jak latarnia morska oświetlająca ciemne wody, przyciągniesz tego, który jest przeznaczony do kroczenia u Twego boku. Sekret nie tkwi w żarliwym pragnieniu, ale w spokoju duszy, która ufa. Ten, którego przygotowują dla Ciebie niebiosa, nie przyjdzie, by Cię wypełnić, lecz by Cię przepełnić. Widzę Twoje noce pełne pytań, chwile, w których ogarniała Cię samotność i próbowałaś zrozumieć, dlaczego czekasz. Ale mówię Ci, ukochana córko, że to, co cenne, nie jest Ci dane od tak. Złoto musi przejść przez ogień, aby zostać oczyszczone, i tak samo jest z Twoim sercem. Jesteś polerowana, formowana i wzmacniana, abyś mogła przyjąć i rozpoznać miłość, która nadejdzie. Czas oczekiwania nie jest karą, ale boską ochroną. Porzuć strach, że będziesz sam, ponieważ jest to kłamstwo rzucone na wiatr, aby zachwiać Twoją wiarą. Zostałeś stworzony, by być kochanym, by żyć historią napisaną przez samego Stwórcę. Nic, co zostało obiecane, nie zostanie ci odebrane, ale będziesz musiał zaufać. Miłość, której pragniesz, nie przyjdzie przez twoje spieszące się ręce, ale przez boski czas, a kiedy to nastąpi, będzie tak lekka jak bryza, która dotyka twojej twarzy o świcie. Wokół ciebie jest niewidzialny ruch, niebiańskie siły pracujące nad wyrównaniem ścieżek, aby wszystko działo się tak, jak zostało ustalone. Nie myśl, że jesteś zapomniany, ponieważ każda łza, która spadła z twoich oczu, została zebrana, a każda cicha modlitwa została wysłuchana. Twoja wiara jest kluczem, który otwiera drzwi niemożliwego, a wkrótce zobaczysz, że to, co wydawało się odległe, było tylko przygotowywane do perfekcji. Nie pozwól, by rany przeszłości dyktowały ci przyszłość. Wiem, że już zaufałeś i zostałeś rozczarowany, że otworzyłeś swoje serce i otrzymałeś w zamian ból.
Ale posłuchaj, dziecko, przeszłość nie definiuje tego, kim jesteś, ani miłości, na którą zasługujesz. Pozwól, by nadeszło uzdrowienie. Pozwól, by twój duch został odnowiony, byś mogła przyjąć nowe bez dźwigania starych ciężarów. Prawdziwa miłość nie jest budowana na ruinach bólu, ale na odnowionym i mocnym gruncie. Twój blask nie zależy od zewnętrznego spojrzenia lub potwierdzenia innego serca. Miłość, którą przyciągasz, zacznie się w tobie, w sposobie, w jaki postrzegasz siebie, w sposobie, w jaki kochasz i szanujesz siebie. Kiedy zdasz sobie sprawę ze swojej wartości, ci, którzy nie wiedzą, jak kochać, nie będą już mieli nad tobą żadnej władzy. A wtedy ten, kto został wybrany, by iść z tobą, rozpozna twoje światło i zostanie przyciągnięty przez twoją istotę, a nie przez twoją potrzebę. Nie daj się zwieść pustym obietnicom lub słowom, które nie są poparte czynami. Prawdziwej miłości nie można znaleźć w teatralnych gestach czy ulotnych namiętnościach. Jest solidna, stała, mocna jak góry, które wytrzymują próbę czasu. Z tego powodu naucz się rozeznawać, słuchać więcej niż mówią usta, obserwować charakter i czyny. To, co pochodzi od Boga, nie wprowadza zamieszania, nie wywołuje strachu, nie sprawia, że czujesz się gorszy niż jesteś. Niebo już postanowiło, że miłość przyjdzie do ciebie, ale musisz być gotowy na jej przyjęcie. Jeśli nadal masz wątpliwości, ulecz je. Jeśli nadal masz obawy, staw im czoła. Nie pozwól, by cienie przeszłości przeszkodziły jasności twojej przyszłości. Jesteś cenną córką, a wszystko, co cenne, wymaga czasu, by zostać uformowane. Pracujemy nad twoim sercem, abyś, gdy nadejdzie czas, nie odczuwała strachu, a jedynie wdzięczność. A kiedy to nastąpi, rozpoznasz to. Nie będzie ono podobne do niczego, czego kiedykolwiek doświadczyłeś, ponieważ nie będzie zbudowane na iluzji, ale na prawdzie. Nie będzie udręki, nie będzie niepewności. Miłość, która przychodzi z góry, przynosi pokój, bezpieczeństwo i pewność, że została zapisana w niebie, zanim jeszcze została przeżyta na ziemi. A kiedy ta miłość nadejdzie, będziesz wiedziała, że każda chwila oczekiwania była tego warta. Tak więc, ukochana córko, przygotuj się. Nie jako ta, która czeka z niepokojem, ale jako ta, która wzmacnia się, rośnie i kwitnie w czasie oczekiwania. Zadbaj o swoje serce, swojego ducha, swój spokój.
Stań się najlepszą wersją siebie, aby kiedy miłość nadejdzie, nie wypełniała pustki, ale dzieliła się spełnieniem. Wiem, że czas wydaje się długi, ale Twoja historia jest pisana do perfekcji. Każdy szczegół jest dopracowany, a kiedy najmniej się tego spodziewasz, obietnica zostanie spełniona. Prawdziwej miłości nie trzeba wymuszać ani poganiać. Zdarza się we właściwym czasie, w idealnej porze roku, a kiedy nadchodzi, przekształca wszystko wokół siebie. Uspokój swoje serce, zaufaj procesowi. Miłości nie przyciąga pośpiech, ale spokój tych, którzy wiedzą, jak czekać. A kiedy czekasz, żyj. Nie stój w miejscu, czekając, aż miłość cię znajdzie, ale idź swoją drogą, buduj swoje szczęście, wzmacniaj swoją duszę. Miłość, która do ciebie przyjdzie, nie będzie punktem docelowym, ale towarzyszem twojej podróży. Nie szukaj na zewnątrz tego, co należy kultywować wewnątrz. Miłość, którą przyciągasz, będzie odzwierciedleniem miłości, którą masz dla siebie. Jeśli kochasz siebie, przyciągniesz kogoś, kto kocha cię równie mocno. Jeśli cenisz siebie, przyciągniesz kogoś, kto ceni ciebie. Wszechświat reaguje na to, co nosisz w sercu, a niebiosa poruszają się zgodnie z twoją wiarą. Zajrzyj do środka i uświadom sobie, jak rzadkim klejnotem jesteś. Niczego ci nie brakuje. Nie musisz niczego w sobie zmieniać, by zasłużyć na miłość. Jesteś wystarczający, kompletny i godny najczystszej i najprawdziwszej miłości. A kiedy rozpoznasz siebie w ten sposób, otworzysz drzwi dla tej miłości, aby cię znalazła. Nie pozwól, by desperacja sprawiła, że zaakceptujesz mniej, niż na to zasługujesz. Pośpiech jest wrogiem obietnicy, a zaakceptowanie czegoś mniejszego niż to, co jest dla ciebie przygotowane, uniemożliwia dotarcie do ciebie tego, co najlepsze. Prawdziwa miłość wymaga cierpliwości, ponieważ jest darem, który należy starannie przygotować. I pamiętaj, to, co pochodzi od Boga, przychodzi we właściwym czasie. Prawdziwa miłość została już zapisana w twojej historii. A kiedy nadejdzie właściwy czas, nic nie będzie w stanie zapobiec spotkaniu, które zostało już ustalone w niebie. Zaufaj, ukochana córko, bo twoje oczekiwanie nie pójdzie na marne. Drodzy ukochani, istnieją tajemnice, których niebiosa jeszcze wam nie ujawniły, tajemnice, które są tkane w idealnym czasie. Podczas gdy myślisz, że nic się nie dzieje, nici przeznaczenia są tkane z boską precyzją. Miłość, której szukasz, nie jest przypadkiem, ale celem, a każdy krok, który podejmujesz w swojej podróży, prowadzi cię do tego spotkania. Ale zdajesz sobie sprawę, że zanim ta miłość do ciebie dotrze, musisz być dokładnie tam, gdzie powinieneś być, przygotowany, wzmocniony i świadomy swojej wartości.
Widzę niepokój w Twoim sercu, pragnienie zrozumienia znaków, które Cię otaczają. Chcesz wiedzieć, czy już przekroczyłeś ścieżkę tego, którego Ci obiecano, czy spojrzenia, które napotykają Twoje oczy, niosą odpowiedź, na którą czekasz. Ale mówię Ci, dziecko, prawdziwa miłość nie przychodzi z niepewnością lub ciągłymi wątpliwościami. Będzie jasna jak poranne światło, będzie połączeniem dusz, które były sobie przeznaczone, zanim jeszcze zdały sobie z tego sprawę. Niebo nie gra z przypadkiem, ani nie pozwala ci oddać serca komuś, kto na ciebie nie zasługuje. To dlatego wiele ścieżek zostało zmienionych, wiele spotkań było tylko lekcjami, a nie przeznaczeniem. A jeśli wciąż czujesz ślady przeszłości, jeśli wciąż istnieją wspomnienia, które próbują cię powstrzymać, wiedz, że są to tylko cienie czegoś, co już minęło. Nic nie zostało utracone. To, co prawdziwe, nie blaknie z czasem, a jedynie czeka na odpowiedni moment, by rozkwitnąć. Myślisz, że już kiedyś kochałeś, że czułeś, czym jest miłość. Ale posłuchaj uważnie. To, co było, nie jest jeszcze tym, co nadejdzie. Prawdziwa miłość nie pozostawia blizn, nie sprawia, że wątpisz w siebie, nie odchodzi bez ostrzeżenia i nie sprawia, że czujesz, że musisz walczyć, aby być kochanym. Miłość, która nadejdzie, będzie inna niż wszystko, czego kiedykolwiek doświadczyłeś, a kiedy nadejdzie, będziesz wiedział, że całe czekanie, każda łza i każde wyrzeczenie były tego warte. Czas oczekiwania nie był czasem pustki, ale czasem budowania. Każde doświadczenie, każdy dystans i każda cisza były boskimi strategiami, abyś nie zadowalał się byle czym, aby twoje serce rozpoznało to, na co naprawdę zasługuje. Ponieważ ten, kto zbliża się do ciebie, musi być równy twojej miłości, musi mieć tę samą intensywność, to samo zaangażowanie, tę samą prawdę. Prawdziwa miłość nie akceptuje połówek, wymaga pełni. Nawet jeśli wątpliwości próbują cię prześladować, nawet jeśli samotne dni sprawiają, że twoje serce kwestionuje, czy obietnica jest prawdziwa, mówię ci, zaufaj. Nie pozwól, by niecierpliwość sprawiła, że zaakceptujesz mniej niż to, co cię czeka. Miłość, która nadejdzie, nie będzie przypominać tych, które miały miejsce wcześniej. Nie sprawi, że będziesz niespokojny, nie przyniesie ci strachu. Będzie jak spokojne wody, które koją duszę, jak uścisk, który idealnie do ciebie pasuje. Prawdziwa miłość często przychodzi w przebraniu prostoty, bez pośpiechu, bez pośpiechu, ale z obecnością tak silną, że nie sposób jej zignorować. Będzie to miłość, która nie potrzebuje ciągłych dowodów, ponieważ sama jej istota będzie wystarczająca.
Nie będziesz musiał zastanawiać się, czy jesteś kochany, ponieważ każdy gest, każde słowo i każde spojrzenie jasno pokaże, że zostałeś wybrany, że jesteś odpowiedzią na modlitwy kogoś tak przygotowanego jak ty. Twoje serce nie musi się bać, ponieważ obietnica, która leży nad twoim życiem, nie zostanie udaremniona. Nawet jeśli rozglądasz się wokół i czujesz, że wszyscy inni wydają się znajdować miłość, gdy ty czekasz, pamiętaj, że twoja ścieżka jest wyjątkowa, a to, co pochodzi z nieba, nie podąża za wzorcami świata. To, co cię czeka, nie będzie się spieszyć, ponieważ prawdziwa miłość nie jest wynikiem pośpiechu, ale przygotowania. Przygotuj się, ale nie tylko po to, by znaleźć miłość, ale by żyć swoim spełnieniem. Miłość nie przyjdzie jako okup, ani jako lekarstwo dla twojej duszy. Przyjdzie, by iść z tobą, by dodać do twojej istoty. Więc rozwijaj się, rozkwitaj, wzmacniaj się. Stań się kimś, kto jest wystarczający, kto kocha i szanuje siebie, ponieważ wtedy, gdy nadejdzie prawdziwa miłość, będzie to spotkanie sił, a nie połówek próbujących się nawzajem uzupełnić. Kiedy niebiosa poruszają coś na twoją korzyść, nie ma bariery, która mogłaby cię powstrzymać. Opóźnienia, o których myślisz, że istnieją, to tylko boskie wyrównania. Nie bój się upływającego czasu, nie wierz w iluzję, że zostajesz w tyle. To, co jest twoje, jest już w drodze, a kiedy najmniej się tego spodziewasz, czas nagnie się na twoją korzyść i wszystko wydarzy się tak naturalnie, że będzie wydawać się cudem, i tak będzie. Czeka cię o wiele więcej, niż twoje oczy mogą teraz zobaczyć. Miłość, która nadejdzie, nie będzie tylko uczuciem, ale solidną konstrukcją. Będzie oparta na zaufaniu, prawdzie i celu. Nie będzie niestabilna jak ulotne namiętności, ani nie nadejdzie jak huragan, który niszczy. Będzie silna, ale nie przytłaczająca. Będzie intensywna, ale nie chaotyczna. Prawdziwa miłość będzie schronieniem, bezpiecznym miejscem, w którym możesz być tym, kim naprawdę jesteś, bez obawy o odrzucenie. Będzie to ktoś, kto widzi twoją istotę, kto zna twoje ciszę i szanuje twoje burze. Miłość, która nie potrzebuje masek, ponieważ będzie prawdziwa w swej istocie, bez gier, bez sporów, bez strachu. A kiedy ta miłość nadejdzie, rozpoznasz ją. Nie tylko po blasku w oczach, ale także po pokoju, który przyniesie do twojego serca.
Prawdziwa miłość nie wywołuje wątpliwości, nie powoduje udręki, nie sprawia, że kwestionujesz swoją wartość. Otacza cię, wzmacnia i sprawia, że rośniesz. Będzie to miłość, w której możesz odpocząć, ponieważ w końcu będziesz tam, gdzie zawsze należałeś. Jeśli nadal boisz się kochać, to dlatego, że wciąż istnieją rany do wyleczenia. Pozwól czasowi i niebiosom pracować nad tobą. Miłość, która nadejdzie, nie zasługuje na znalezienie tylko fragmentów ciebie, ale silniejszej, bardziej całościowej wersji ciebie, bardziej świadomej własnego blasku. Niebiosa spiesza się, aby wypełnić to, co zostało ustalone dla twojego życia. Ale nie jest to pośpiech, ale doskonały pośpiech, który działa dokładnie we właściwym momencie. Kiedy wszystko będzie gotowe, wszystko wydarzy się tak naturalnie, że będzie się wydawać, że zawsze tak miało być. Nie szukaj już znaków w świecie zewnętrznym, ponieważ odpowiedź jest już w tobie. Prawdziwa miłość nie zostanie ogłoszona hałasem, ale pewnością. To ona pozostanie, gdy wszyscy inni odejdą. Teraz uspokój swoją duszę i zaufaj. Właściwy czas został już napisany, a kiedy nadejdzie miłość, nie będzie wątpliwości, nie będzie strachu. Będzie to spotkanie dwóch serc, które zawsze do siebie należały i które w końcu się rozpoznają. Ukochany, teraz, gdy twoje zmartwienia zostały uspokojone, a twoje serce zrozumiało, że boskie wyczucie czasu jest doskonałe, chcę, abyś zachował to przesłanie w sobie. Każde słowo zostało wysłane, aby przypomnieć ci, że nie jesteś sam, że niebiosa są z tobą i że obietnica jest żywa. Prawdziwa miłość jest już w drodze, a kiedy nadejdzie, będzie większa niż wszystko, co kiedykolwiek sobie wyobrażałeś. Twoja podróż tutaj była konieczna. Każdy krok, każda łza, każda cisza była częścią przygotowań. Nic nie poszło na marne. Miłość, która nadchodzi, jest darem niebios, połączeniem, które wykracza poza czas i rozum. Kiedy najmniej się tego spodziewasz, wszystko nabierze sensu i zdasz sobie sprawę, że czekanie było tylko przygotowaniem do czegoś wielkiego. Teraz, aby przypieczętować tę wiadomość, chcę, abyś potwierdził jej otrzymanie, wysyłając numer dwieście dwadzieścia dwa. Jest to znak, że zrozumiałeś, że prawdziwa miłość została już zapisana w twojej historii i że twoja wiara jest zgodna z tym, co przygotowało dla ciebie niebo. Aby nadal otrzymywać takie wiadomości, wzmacniać swoją wiarę i podążać razem z tymi, którzy dzielą tę podróż, zapraszam do dołączenia do naszego kanału. Zasubskrybuj teraz i włącz dzwonek powiadomień, aby nie przegapić żadnych treści. To twoja szansa na pozostanie w kontakcie ze słowami, które wzmocnią twoje serce. Dziękuję, że tu jesteś. Zawsze pamiętaj, najlepsze dopiero nadejdzie. Niech niebiosa obficie cię błogosławią.